Jan Sałamacha, mistrz świata WKN, dzisiaj w roli trenera. No i właśnie, jak zaprezentował się Mateusz Żelichowski na gali Fighttime 22? Trener zadowolony?
Ja jestem zadowolony bardzo. Przegrał walkę, ale ja patrzę na to, jak się zawodnik zaprezentuje. Nieważne, czy wygra, czy przegra, ważne, żeby dał siebie wszystko. To jest jego druga walka. Stoczył pojedynek z tym samym zawodnikiem na Pucharze Polski MFR. Tutaj miał być rewanż. Rewanż jest też, Kuba był lepszy, ale obydwoje zawodnicy bardzo fajną postawę i sportową, i wyszkolenie techniczne pokazali. No cóż, taki jest sport. Ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Tym razem Mateusz przegrał. No ale ja jestem z niego bardzo zadowolony. 14-latek, który schodzi cały czas na regularnie treningi. Było widać, że w fajnym tempie obydwoje pokazali walkę, więc chyba widowisko było sportowe fajne, więc czego tu więcej chcieć?
No ja wiem, czego tu jeszcze więcej chcieć. 42 lata to jeszcze nie tak dużo. Tytuł mistrza świata był, walki. Jak dobrze pamiętam, nawet ostatnio komentowałem tą walkę z tym takim Czechem czy Słowakiem takim wietnamskiego pochodzenia.
Tak.
No właśnie, Jan Sałamacha cały czas w formie.
Było coś takiego.
Pytanie, będzie jeszcze powrót jakiś? Bo na ringu bokserskim chyba cały czas aktywny.
Tak, na ringu bokserskim w grupie Silesia Boxing cały czas aktywny. Teraz trwają rozmowy o walkę o Mistrzostwo Świata, bo ja niestety w 2016 pas WKN wywalczyłem, ale kontuzji wiązadeł krzyżowych w nodze doznałem i teraz możliwe, że będzie walka 2 października właśnie też o ten sam pas, bo jest wakat i może dwóch tych samych zawodników znowu się spotka, może też będzie rewanż.
No to w takim razie czekamy na oficjalne ogłoszenie. Jan Sałamacha szybciutko, bowiem kolejne walki przed nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do zobaczenia.